Siema, jestem was ulubiony youtuber G T A pięć, dzisiaj gramy wyścigi z ekipą. Yy, a nie, sorry, sorry, to nie ten odcinek, nevermind. A tak na serio to siema, jestem Mmarcel, dzisiaj proszę was do oglądania odcinka, jak widzicie po tytule. Dzisiaj pokażę wam sposoby, różne triki, samochody, jak wygrywać prawie każdy wyścig w G T A, nie powiem każdy, ale tytuł jest taki, żeby był klikalny. Na YouTubie trzeba tak robić niestety, żeby coś się oglądało. No i co? Oczywiście łapeczka, subik, dzwonek, się wam taki odcinek spodoba. I mam nadzieję, że jestem, jak gdyby to można powiedzieć, odpowiednią osobą do omówienia tego, ponieważ pokażę wam zaraz, y, moje statystyki z wyścigów, jakie mam, ile godzin spędziłem wyścigów, bardziej dni. Zobaczycie, porównacie sobie i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No, tak jak mówiłem, jesteśmy na socjalu, moje konto i już wam pokazuję moje godziny. Macie tutaj wyścigi, dwie, trzydzieści, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta trzydzieści dwa przegrane, cztery dni łącznie na wyścigu, dwanaście godzin, także wydaje mi się, że to jest duża liczba. I już przechodzimy do G T A, do poradnika. No niestety mamy też w G T A, ale do rzeczy. Pierwszą podstawową rzeczą, jaką jest na wyścigach według mnie w G T A, jest zabranie sobie dobrego auta na dany wyścig. Będziemy się tutaj, y, odnosić do X Ocelota, bo według mnie to jest najlepszy samochód w klasie super samochodów do wyścigów. Oczywiście to jest moja opinia, najlepiej mi się nim jeździ i będziemy się opierać na nim. Y, generalnie najważniejsze, tak jak mówiłem, jest dobranie sobie dobrego samochodu na dany wyścig. Za niedługo, o, zobaczycie na kilka, za kilka dni po wrzuceniu tego materiału, odcinek o najlepszych samochodach w danej klasie. Zrobię wam dany ma-, da-, dany materiał o najlepszych samochodach. Wtedy zobaczycie, dobierzecie do swoich jakby preferencji i zobaczycie, czym wam się lepiej jeździ. Druga sprawa jest taka, że, y, tego wam nie mogę, jakby musicie sobie sami to zrobić. Tego, tego nie mogę pociągnąć jako poradnik, ponieważ, y, trzeba się nauczyć jeździć danym autem, bo co z tego, że ja wam powiem na przykład, nie wiem, że X Ocelot jest super, mega, ma napęd na cztery koła, jest szybki. Jeżeli macie doświadczenia z samochodem, musicie się nim troszeczkę pojeździć, sami poczuwać, jak się nim jeździ, jak, jak skręca, jak hamuje, a potem w, w, jak będziecie grać w wyścigi, to będziecie wiedzieć, kiedy zahamować, k-, kiedy dany samochód, y, nie wiem, na przykład można dodać gazu, trzeba przyhamować, będziecie wiedzieć, jak ten samochód się zachowa na drodze. Musicie sobie sami to zobaczyć, po-, pojeździć tym samochodem, może na jakichś wyścigach, na sesji zwykłej.
I to byłoby z tych dwóch na razie podpunktów. Teraz przejdź-, przejdźmy do takich podstawowych rzeczy w, w wyścigu. Dobrze, sorry, że jeszcze tak zamulam, ale jeszcze jedna wa-, ważna, kilka ważnych rzeczy. Jeżeli jesteście już w menu wyścigu, czekacie na innych graczy, to powiem wam tak. E, Omówię wam wszystkie potrzebne rzeczy, które będziecie wiedzieć. Tu macie typ wyścigu, czyli standardowy, czyli zwy-, zwykła trasa. Zwykła trasa, nic się nie dzieje. Wyścig G T A, czyli możesz wysiadać z auta, walić R P G, y, zabijać innych graczy, a na y, drodze będą na przykład się respić takie na przykład boosty, albo rakiety, gdzie ci się na przykład do samochodu ci się przyklejają. Jakby wjeżdżasz taki punkcik i masz jakby rakiety. I możesz się strzelać do innych graczy przy, w sam, przez samochód w samochodzie jako. I masz naprawki, czyli wjeżdżasz w naprawkę, klikasz E i ci się naprawiają. I ci się naprawia pojazd, co nie? I jest jeszcze trzeci rodzaj, a nie, rajd. Rajd, czyli je-, jedzie kierowca i pasażer. Kierowca jedzie samochodem, ale nie widzi checkpointów. A pasażer obok siedzący widzi checkpointy i musi mówić jakby kierowcy, gdzie są checkpointy, gdzie jechać. Taki rajd. <clears throat> E, jeszcze jest bez, bezkontaktowy, to jak można się domyślić, nie można się stukać, jesteście jakby tacy na ghoście, na trybie pasywnym i tyle. Mamy tutaj klasy pojazdów, to chyba każdy wie, o co chodzi, nie muszę mówić. Pora dnia, ruch uliczny, poziom pościgu to jest nieważne, wyrównywanie jest jedną z ważniejszych rzeczy. To chodzi o to. Powiedzmy, jedziesz pierwszy i wygrywasz, jedziesz pierwszy, jesteś, masz tą przewagę, powiedzmy, no nie wiem, z trzysta metrów nad takim Adriankiem lat dziewięć, który jedzie drugi, ale masz wyró-, masz włączone wyrównywanie. Czyli jest problem, jeżeli chodzi o jazdę, bo jeżeli je-, jedziesz pierwszy na, i jest włączone wyrównywanie przez hosta, to ty jako pierwszy samochód jedziesz wolniej, a ten z tyłu będzie jechał szybciej. Ostatni, ostatni, jakby ostatni zawodnik na tym wyścigu będzie jechał najszybciej ze wszystkich jakby. Wiecie, o co chodzi, żeby miał jakoś, żeby on miał jakąś szansę dogonić innych. To jest z jednej strony słabe, z jednej jest super. Super jest jak gdzieś jakiś, nie wiem, jakiś Dominik lat dziesięć schuncił cię, pomyślał, że jest fajny i wdupiłeś się i zrobiłeś ostatni. Ale wyścig jest długi, więc możesz nadgonić. Ale z drugiej strony, kiedy wyścig jest kaskaderski i na przykład są, trzeba robić skoki samochodami, no to jest problem, bo miałem już kilka, kilkadziesiąt takich sytuacji, gdzie jechałem jako pierwszy i po prostu nie dolatywałem do platformy, bo jechałem zbyt wolno. I w takiej sytuacji nic nie mogę zrobić, bo jest włączone wyrównywanie i nie doskoczę. Muszę poczekać na innych, co nie? I potem spadam, wracam na mapę, jestem już piąty. No to taka.
Cień dynamiczny, czyli jeżeli jedziesz długo, no tak trzy sekundy, dwie sekundy za kimś, to leci taki, takie dwie smugi powietrza z, z dwóch rogów samocho- z samochodu. I one dają ci boosta. Jakby wiesz, jak, jakby nie, jakby nie działały na ciebie, yy, jakby nie działało na ciebie powietrze. Nie masz oporu powietrza i po prostu jedziesz szybciej, wyprzedzasz go. Warto jest właśnie na, dłu- na długich, na długich odcinkach tak jechać za kimś, brać, to się nazywa boosta potocznie, czyli boostowanie się. Ale trzeba, trzeba też mieć troszeczkę mózgu, bo jeżeli widzicie, że jest zakręt przed kimś, to lepiej jest dohamować i jechać razem z nim i potem go wyprzedzić na boostowaniu, niż wywalić się na zakręcie razem z nim, a co najgorzej wypaść z zakrętu i być już, nie wiem, piąty z drugiego miejsca, co nie? Blokada widoku to widok, włącz, zniszcz ostatni pojazd, czyli osoba, która jedzie ostatnia, ma czterdzieści sekund, by nie być ostatnia, jak jest ostatnia, wybucha i tak do końca. Sumowanie pozycji to jest nieważne. Radio, no to radio. Przechodzimy już do wyścigu, pokażę wam różne moje triki, zagrania i tyle. No, także zacznij, może zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy, czyli startu. Yy, w G T A mamy taki start, że jest trzy, dwa, jeden, go. Jeżeli idealnie, polecam wam nie piłować fury na trzy, dwa, jeden, tak jak się to robi w zwykłych wyścigach, na przykład żeby, jak to mówią, rozgrzać silnik. Tylko w G T A jest taka zasada, że jeżeli wpiszemy W, idealnie ruszymy, kiedy będzie napis go, to mamy takiego jakby speed upa, mamy takiego boosta od razu. Pokażę wam na nagraniu, jak to wygląda z, z, mojego, z mojego nagrania. Oglądajcie se, widzicie, patrzcie. trzy, nie, jeszcze nie, trzy, dwa, jeden, go! I jest boościk. To jest taka podstawowa rzecz. Każdy powinien potrafić zrobić. Przechodzimy do drugiej rzeczy. No, także znajdujemy się już na torze testowym. Oczywiście polecam wam na wyścigi tak brać czerwony kolor, bo jak wiemy, czerwony plus dziesięć do szybkości. I mówię wam serio, prawie, no ponad trzysta wygranych mam wyścigów, także nie kłamię was. I co? Zacznijmy do pierwszej techniki. Powiedzmy, mamy tutaj taki, mamy tutaj zakręt przed nami, co nie? I powiedzmy, jedziemy, chillujemy, bo jesteśmy pierwsi. I obok nas podjeżdża taki Maciuś lat dwa i mówi, że będzie zabawnie, jak nas schunci. Oczywiście, jak byście nie wiedzieli, to wam polecam technikę robić zakręty typu. I zaprezentuję wam. Jedziecie, macie zakręt w lewo, czyli jedziecie do pra- prawej i jedziecie na lewej, do lewej strony. Czyli, pod, mówiąc w skrócie, zakręt od zewnętrznej do wewnętrznej, by mieć najmniejszą utratę prędkości. Yy, druga sprawa. Już o tym Maciusiu powiedzmy. Jedzie Maciuś lat dwa I macie taki zakręt, powiedzmy. Jedziecie normalnie od zewnętrznej, żeby mieć jak najmniejszą stratę prędkości. Ale Maciuś lat dwa postanawia jechać sobie tutaj lewą stroną, od wewnętrznej do wewnętrznej. I co się może stać? Jedziecie od zewnętrznej, on tutaj nie wyhamowuje, bo mu się nie uda, bo robi coś takiego, że jedzie od wewnętrznej, wali w tamtą barierkę przed nami, odbija się i wylatuje. Tak jest zazwyczaj, ale powiedzmy, jedziecie, Maciuś lat dwa was się wala was, wylacie, wylatujecie poza mapę, a potem płaczecie, że jesteście ostatni. <clears throat> Jest na to pewna technika. Kiedy widzicie chłopa, który jedzie wa-, blisko was i robicie od zewnętrznej właśnie, to tak. Jedziecie sobie, przyhamowujecie lekko, leciutko, nie tak jak ja teraz, bo to akurat nie wiem, czemu to zrobiłem, ale leciutko przyhamowujecie. To, to na przykład nie, wystarczy, jedziecie, pyk, sekunda, jedziecie dalej. Tyle wystarczy, żeby chłop wyleciał. Wyhamujecie, on się odbija, robicie go po wewnętrznej, nie macie straty prędkości, jesteście przed nim. Tyle. Tyle filoz-, taka filozofia zakrętów. Jedziecie. Tak jak mówiłem, trzeba sobie jeszcze samochód dostosować. Ja X L C potrafię jeździć, nauczyłem się go. Trzeba wiedzieć, kiedy, kiedy jechać, kiedy nie, kiedy wyhamować, kiedy dać gazu, tak jak mówiłem. I co? Przechodzimy do następnego punktu. Następnym punktem jest taka technika, która nazywa się lepiej, no nie nazywa się, ale po prostu lepiej jest przyhamować i stracić te pięćdziesiąt metrów i być za chłopem, niż jechać na pełnej, na fullu i wypaść za trasę i być ostatnim. W skrócie, lepiej, jeżeli widzicie, że jakoś idziecie, widzicie, widzicie zakręt, to lepiej jest przyhamować, stracić te parę metrów, niech was wy-, wyprzedzi taki Dominik lat dwa, a po prostu będziecie bezpieczniejsi, nie walicie się, co nie? Bo do, taki Dominik w końcu sobie nagrabi, będzie robił te zakręty szybciej i się sam wywali. Bo walnie w barierkę, odbije się. G T A ma taką fizykę, że lubi się odbijać od barierki i wylecieć za trasę. Były takie przypadki. I co? Przechodzimy do następnego punktu. Następna technika jest to, jakby to można nazwać, obrona przed huntem. I powiedzmy, jedziecie sobie taką trasę, jedziecie, obok was jedzie taki typowy Adrian lat dziewięć i mówi, będzie śmiesznie jak was skuncę. Nie będę jechał szybko, bo chcę wam to omówić, ale powiedzmy, jedziecie i gość widać, widać, że chce was skuncić. To po prostu to widać w jego oczach. Jedziecie i tak samo jak na zakręcie. Wystarczy, patrz, jadę, Tyle, gaz. Wystarczy tyle przyha-, tyle, tylko tyle przyhamować i chłop wylatuje. Już miałem kilkaset takich, kilkadziesiąt takich sytuacji, że jadę, chłop chce mnie skuncić i ja wyhamowuję leciutko, nawet tą sekundę trzymam hamulec, chłop mnie nie trafia, wylatuje za trasę. To jest najprostsze uniknięcie hunta. Innych jakby, innych propozycji do tego nie mam, ponieważ no nie wiem, co powiedzieć, bo nie znam innej techniki, żeby bronić się przed huntem. To jest najprostszy według mnie sposób, najbardziej efektywny sposób, żeby uniknąć hunta. W większości to zależy też od waszego szczęścia. Jak chłop was hunci, to czy, wy-, czy będzie tak, że się chłop odbije, to już od fizyki G T A. Tego już, to musicie zależy, jak to mówią, od waszego laki. Nauka huntów. No, nie lubię tego tematu, ponieważ nie lubię huncić osób. Ale jeżeli jest potrzeba, no to co? Jedziecie, pykacie chłopa, macie przód samochodu. Jeżeli chłop może stosować tę technikę, co oczywiście mówiłem, czyli jedziecie, chcecie go skuncić, skręcacie, chłop zahamowuje, wylacie, wylatujecie. Dlaczego trzeba tak ostrożnie do chłopa podjeżdżać? Ostrożnie trzeba podjeżdżać z mózgiem, nie ze szczęściem, a raz się żyje. Po prostu podjeżdżacie linią, tutaj jak macie błotnik, jedziecie. Jeżeli macie auto takie jak ja, typu Reaper, to po prostu możecie po prostu powoli w niego, po prostu zahaczyć go o tylny błotnik i go skuncić, co nie, bez problemu. Ale jeżeli macie samochód typu, nie wiem, S osiem, S osiemdziesiąt R R, jest to lekki samochód, to musicie stopniowo, czyli jedziecie, zah-, zahaczacie się o typu błotnik i nie, że na pełny picie w prawo, tak jak ja teraz, tylko powoli. Stopniowo, spamicie W, powoli, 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 aż chłop się, a chłop, aż chłop wyleci. Jeżeli będziecie jechać równo, będzie zawsze trzymał się jego błotnika, nie ma opcji wyra-, wyratować. Jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o skuncenie, jeżeli chłop was skunci, uda, uda mu się na przykład, co nie? Albo będziecie na przykład lecieć już bokiem, tak o na przykład, co nie? To polecam wam do pe-, na pełną polecieć kontrą. Czyli chłop was hunci, robi, jedziecie, jedziecie bokiem, driftem, co nie? Na maksa A czy tam D, zależy w którą stronę was hunci, robić kontrę. Było parę takich przypadków, że chłop chciał mnie skuncić, mi się ratował ratować taką kontrą, bo chłop, jeżeli widzi, że wy huncicie, on może powiedzieć, a skunciłem, odpuszczę. A tak naprawdę wy zrobicie kontrę i idziecie dalej. Potem się odrywacie, huncicie go tym moim sposobem i chłop ma dedówę. Teraz przejdziemy już do takich pobocznych spraw, które będą me-, przy-, to są, przyda-, są bardziej przydatne do wyścigów nie takich jak ja, czyli do zakrętów, tylko do wyścigów typu kaskaderskich i już wam je za-, zaprezentuję. Dobrze, także znajdujemy się na już pierwszym wyścigu, w następnej mapie. Pogadamy sobie troszkę o rurach.
I skokach. Pierwszym, pierwszą jakby sprawą będą rury. Rockstar oraz gracze lubią dodawać do swoich wyścigów, jak tworzą takie rury jak ta. No, podobne na przykład. W takich rurach, jeżeli na przykład macie zakręt jak ten, polecam wam nie jechać dołem, tylko jechać tak, o bokiem, nawet aż tak, tak o bokiem, co nie? Tylko na końcu musicie uważać, żeby wyratować co, co nie? Jeszcze, zobaczymy, czy tu wjadę. Wjadę. Jeszcze polecam. I to jest je-, jedna technika jazdy w rurę, w rurze, tak bokiem. Jeszcze jest druga technika, którą pokażę wam zaraz, bo tutaj nie ma takiej prostej rury. Ale teraz przejdziemy sobie do skoków. Dobrze, nie chcę się zatrzymać, bo jestem rozpędzony, ale w skrócie. Kiedy macie skok, to polecam wam brać samochód na shifcie, czyli lecicie w taki sposób. I potem wyrównacie. Zaleta, lecicie szybciej, dalej i fizyka G T A po prostu robi, że jeździcie sz-, dalej, szybciej. Nic, nic zdjąć, nic ująć. Jest to o wiele, to jest taka technika skoków G T A. To polecam stosować przy każdym skoku, nawet najmniejszym skoku, bo sekundy mogą wam właśnie pomóc w dogonięciu kogoś, w wyprzedzeniu kogoś takim sposobem skoku. Na mo-, na moi-, na moich, y, wyścigach, na moich, na moich odcinkach z wyścigów często sobie, czę-, często stosuję taką technikę. I co, jak już jesteśmy w tej w rurze takiej prostej, to pokażę wam, o co mi chodziło. Chodziło mi o to, że jest technika w rurze jeżdżenia wokół. Czyli jeżeli macie prostą, długą rurę, to po prostu jeździcie tak. No, pod mniejszym kątem, ale coś w stylu takiego. Tutaj się rozwalę, no niestety. Zaraz wam pokażę na jeszcze dłu-, dłuższej rurze. O, jesteśmy. Ta technika, co przed chwilą wam przedstawiłem, przedstawiam wam jeszcze raz, ale techniki stosuje się przy długiej, prostej rurze. Jeżeli macie długą, prostą rurę, a szczególnie, bo prosta z górki, ok, a jeżeli macie rurę pod górę, to jest obowiązkowo, bo samochody pod górę w takiej rurze le-, jadą chyba wolniej niż Faggio b-, na kole. Serio mówię wam. Jest to mega trik, ponieważ kiedy jedziecie rozpędzeni, to i robicie pętlę. Trzeba jeszcze ustawić idealny kąt tej pętli, żeby nie było dziewięć, żeby nie było po dziewięćdziesiąt stopni, będziecie się kręcić w kółko. Takie dwadzieścia, takie dziesięć, trzynaście stopni byłoby git, jakbyście kręcili i kręcicie tak po prostu. I jest taki, jest, yy, plus taki, że jak jedziecie do, jak jedziecie do góry, tracicie lek-, lekko pre-, prędkość. Ale kiedy już jedziecie w dół rury, macie mega boosta. Wa-, zaprezentuję wam to, patrzcie na to. O, taki kąt wystarczy, patrz.
No tam był troszkę duży, bo, bo, chciałem, bo chciałem się wyrobić, żeby dwa razy zrobić coś takiego. Ale widzicie, naprawdę, przetestujcie sobie to. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy ten poradnik do tych rur pomógł, bo mi się wydaje, że mega. Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś to stosował na wyścigach. Także będziecie mieli mega, mega do, dość, yy, nawet jeżeli testujecie te wszystkie na przykład na zakrętach, techniki, resztę. O, tutaj gleba. Wszystkie techniki te, które wam omówiłem w poprzedni-, poprzednich, <clears throat> poprzednich krótkich tych poradnikach, tam były chyba siedem punktów, czy osiem teraz, nie pamiętam. Mi się wydaje, że poradnik jest dobry, nie ma jakichś minusów. Naprawdę, zastosujcie sobie to na tej rurze, przetestujcie, napiszcie w komentarzu. Eee, I co? Nie mam nic dodać, chyba to będzie koniec tego odcinka. Proszę was do zostawienia suba, lajka, dzwoneczka. I tak mówiłem, poczekajcie za kilka dni. Mam nadzieję, że wrzucę odcinek do najlepszych samochodów w danej klasie, do wyścigów. Jak mówiłem, X-Ocelot jest potężny, ten M R U, z którym też jadę, jest potężny, ale trzeba się po prostu nauczyć tym jeździć samochodami. Musicie jakby pojeździć sobie nimi, zobaczyć, którym was samochodem jeździ, jeździ się wam najlepiej. I ja się będę z wami żegnał. Siemaneczko!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.